Czy wy to widzicie?
Wierzę.
Przywieźliśmy słońce! Jest normalnie wiosna. Jest 17 stopni dzisiaj w Warszawie. Dzień dobry, moi kochani, witam się z wami z Polski, się z wami witam.
Się witam.
<laughs> Ale jest super, bo świeci słońce, jest ładna pogoda. Zaczynamy kolejny dzień, właśnie jestem w drodze do ortodonty i dowiem się, czy zdejmuję aparat. Może się okaże, że zdejmuję aparat. Zobaczymy, nawet jeżeli to nie będzie teraz, tylko za 2 miesiące, to i tak się bardzo cieszę. Co ty, kochanie, wyczyniasz, co?
Nic, nic nie w tą stronę pojechał.
To się bardzo ucieszę z tego powodu, także jedziemy do ortodonty, a potem jedziemy potem na szybkie zdjęcia Moodie. Stąd też, moi drodzy, ten makijaż pierwszy raz od ponad miesiąca jestem w takim makijażu.
No, naprawdę.
No. Aż dziwnie się z tym czuję, wiecie? Jakoś tak, no tak jestem wymalowana strasznie. Jeszcze przy tej opaleniźnie i tak, słuchajcie, naprawdę starałam się to zrobić delikatnie, bo wydaje mi się, że jak jestem tak opalona, to taki mocny makijaż nie będzie wyglądać dobrze, więc trochę podkreśliłam rzęsy. Co się stało?
Rowery nie składają.
To znaczy, że jest wiosna!
Tak.
Fajnie.
Ja zawsze mam coś takiego, że jak liście spadają i się robi takie, wiecie, szaro, to że nie wiem, 15 stopni człowiek jest taki załamany, jak już jest po lecie, nie?
No.
A tutaj jest, jak ta wiosna przychodzi, to jest takie po prostu złoto.
A po zimie to wszyscy się jarają. I to jest taki śmieszny okres, bo jedzie się samochodem i widzisz tak, tutaj ktoś w trampkach, tu jeszcze ktoś w zimowej kurtce, tu ktoś w krótkich spodenkach już chodzi, więc jest...
Tak ktoś w krótkich spodenkach już chodzi. No i pani w dresiku samym.
Ja też jestem w samym dresie, bo dzisiaj naprawdę jest super.
Przyjemnie.
Mieliśmy taki intensywny powrót do rzeczywistości, ale fajny, bo fajne rzeczy robimy i fajne rzeczy się dzieją, aż było, słuchajcie, przyjemnie nam wrócić na takich pełnych obrotach do pracy. Ale się cieszę, że miesiąc ściągnął aparat. Uhuhu. Super, kurczę, no powiem wam, że nie to, że jest mi jakoś strasznie źle z tym aparacie na dole, ale bardzo bym chciała już zdjąć po prostu ten aparat, pewnie wybielić ząbki i mieć już taki, wiecie, w 100% piękny uśmiech. Super mój mąż stanął. No, bardzo fajnie.
Co tam?
5 maja idę na higienizację, 12 maja zdejmuję aparat. Jest nowa zabaweczka na chacie. <laughs> On się tak wkurza na to. Oż ty. Oż ty.
Nasza kuchnia wygląda typowo po włosku. Wszędzie jest mąka. Proszę bardzo, tutaj mamy pulpę pomidorową z przyprawami. Przepysznie Juri zrobił. Tutaj mamy już gotowe ciasto na pizzkę. No i mamy jakąś szynkę i tak dalej. A Juri dzisiaj robi pizzę, bo mamy gości, ale mam w Nice to Fit You moją ulubioną sałatkę. No stwierdziłam, że zjem trochę. Ta jak się wkręciła w ogóle w zabawę, ale mi się podoba ta zabawka. Nasze koty generalnie preferują zabawę same. Jak my się z nimi bawimy, to one tak średnio, a potem jak się same rzucą na tą zabawkę, to potrafią tak godzinę. Coś czuję, że ta zabawka, na którą wydałam 20 zł, będzie dzisiaj do wyrzucenia. Jezu, co ten kot robi? O, Juri właśnie robi jedną pizzę i teraz dajcie znać w komentarzu, czy pizzę z ananasem, czy uważacie, że to profanacja?
Ja kocham.
Ja uważam, że też zawsze bym powiedziała, że to profanacja, ale ze świeżym ananasem, nie takim z puszki, tylko z takim, wiecie, świeżym ananasem. No naprawdę jest dobra, muszę to przyznać.
Najlepsza była z ananasem teraz na Tajlandii.
Ogólnie odkryliśmy w Warszawie taki sklep włoski, jak się nazywa?
Bocca del Gusto.
Bocca del Gusto. I są tam rewelacyjne rzeczy. I jest już, słuchajcie, gotowe ciasto na pizzę. I jest po prostu rewelacyjne.
I się rozrobi je po prostu.
A ja dzisiaj mamy cheata. Pójdziemy jutro na jakiś trening, żeby spalić te dobrodziejstwa sobotnie. A jutro jeszcze idziemy do twojej mamy na pielmieni i na rosołek. Ale brakowało mi tego jedzonka polskiego, powiem wam. Takiego, wiecie, domowego, naszego. Mozzarelki, pomidorów, ojejku, awokado. Znaczy tam też to wszystko jest, tylko po prostu to jest tak inaczej, wiecie, w domu sobie zrobić.
Pomidory tam są bardzo niedobre.
No pomidory są tam słabe. One się tak bawią tą zabawką, cały czas ganiają się z nią. Same. Bengal jak ma zabawkę, to bierze tą zabawkę i się kładzie na tej zabawce. I wtedy, wiecie, pokazuje, że to jest jego zabawka i nikt nie ma prawa jej już dotknąć. Ja ci nie chcę zabrać, kochanie. Dzień dobry, witam się kolejnego dnia, moi drodzy, z wami. No i co, no?
Elo, elo.
Hello, hello.
Fajna ta kurtka. Ty ją kupiłaś w lumpie?
Kupiłam tą kurtkę w lumpie, no.
Ale zajebista jest.
No, fajna jest.
I do tych agów zajebiście pasują.
Jedziemy właśnie pozałatwiać takie, a poproszę, mało przyjemne urzędowe rzeczy.
Gumeczkę?
Jakaś taka chyba podstarzała ta guma.
Nie no.
A potem będę miała zdecydowanie przyjemniejszą część tego dnia, ponieważ jadę się delikatnie odgruzować po miesiącu w Tajlandii. Lecę do Pretty Studio. <laughs> Nie wiem sama, co będę robić. Wbrew pozorom, przez ten miesiąc w Tajlandii naprawdę bardzo drżyła mi skóra i może to dlatego, znaczy na pewno to dlatego, że się w ogóle nie malowałam. Teraz w ogóle jak wróciłam do Polski, to oprócz chyba 2 dni, to też nadal się nie maluję, dzisiaj też nie mam na sobie nic. Oczywiście wróciłam do Polski i już pierwszej nocy pojawił mi się pryszcz na mojej twarzy, gdzie przez cały miesiąc w Tajlandii nie miałam ani jednego pryszcza. Ale naprawdę wydaje mi się, że jest z moją skórą spoko teraz. Ja lubię ten widok, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, uwielbiam ten widok. Pałac Kultury, Żagiel i w ogóle Te wieżowce wszystkie, naprawdę Warszawa wygląda pięknie. Czas na przyjemności i lecimy do Pretty Studio.
Oh yeah.
Może wrócę za godzinę, może będę miała... Ja nie wiem co.
To wrócisz sama, co?
Może sobie zrobię botoks wszystkiego.
Zrób sobie botoks z dupy.
I... <laughs> A ja robię botoks. Ty też zresztą. <laughs> W ogóle robię botoks tutaj, u pani doktor Olszewskiej, którą wam bardzo, bardzo polecam, bo pani doktor robi naprawdę ten botoks fajnie, tak bardzo naturalnie.
Ja później muszę układać trochę.
Ała, bo mam pryszcza na brwi i mnie to tak dotknęło. O Jezu, wiecie jaki pryszcz na brwi to jest ból?
Kocham cię.
A takiego wielkoluda, wiesz, tutaj mam, ojej.
Wielkosyfa chyba chciałaś powiedzieć.
Wielkosyfa mam, dobra, idę, nie wiem co będę robić.
Będzie fajnie.
Zobaczymy. Zakładamy czepek. O! Zaraz Liza oceni, co tu trzeba <laughs> zrobić na tej twarzy. I jeszcze pasek. Podejrzewam, że na pewno będzie trzeba nawilżyć. I się okazało, że twarz mam pięknie nawilżoną.
Bardzo piękna skóra. <laughs>
<laughs> No tutaj wszyscy o nią dbają. Jestem już po zabiegu, powiem wam, że taki relaks. O Jezu, super. <laughs> Brakowało mi tego podczas tego miesiąca w Tajlandii, muszę wam przyznać. Słuchajcie, miałam wykonywane oczyszczenie wodorowe twarzy, jakiś taki delikatny kwas i nawilżającą maseczkę, ale oprócz tego oczywiście, że Daria tu przyszła i mi pogroziła palcem za to, że jestem taka opalona. Powiedziała, że była przerażona, jak oglądała moje stories i widziała mój kolor skóry, to dziewczyny stwierdziły, że naprawdę myślały, że będzie tragedia z moją skórą, że będzie przesuszona, że będą przebarwienia, a jest podobno naprawdę dobrze. Także się cieszę. No starałam się. Wiadomo, z filtrami się aż tak bardzo nie starałam, bo no nie dokładałam ich tak jak trzeba co chwilę i tak dalej, wiecie, bo dużo tam byliśmy na skuterze, dużo byliśmy w wodzie, bardzo ciężko było mi akurat tam tego pilnować, ale tak czy siak używałam ich dużo, także wiem, że jestem bardzo opalona i tego nie widać, ale ja naprawdę ich używałam. Plus bardzo mocno przywiązywałam tam wagę do pielęgnacji i do nawilżania i tak dalej. Także cieszę się, że moje starania nie poszły na marne i że jest spoko. Mam taką teraz tą buzię fajną, promienną, nawilżoną. W ogóle Lisa zrobiła mi taki masaż, że chyba nigdy nie miałam takiego fajnego masażu twarzy, naprawdę. Jak tutaj będziecie, to jest właśnie fajne, bo Lisa robiła mi demakijaż i jednocześnie robiła mi masaż i mogłam się tak No mega, mega odprężyć i zrelaksować, także bardzo fajnie. Pierwszy raz w ogóle byłam tutaj u Lisy na zabiegach, bo Lisa tutaj pracuje od niedawna, ale naprawdę było super, także mogę Wam z ręką na sercu polecić. Sprawdziłam na własnej skórze. A to jest, słuchajcie, Lisa. Jeżeli chcecie mieć zabieg plus genialny masaż, to zapisujcie się do niej. <laughs> Wracałam właśnie do domu. Podrzuciłam Jurija po zabiegu do domu, pojechałam jeszcze do Ewy, ogarnęłyśmy takie rzeczy z Moodie. Jestem taka podekscytowana, po prostu te kolory, to wszystko. Jezu, to będzie coś, coś pięknego. Prowadzimy ostatnie poprawki i pewnie się już niedługo pojawią pierwsze rzeczy, ale będąc w klimacie ubrań, chodzi za mną second hand, odkąd weszłam w Tajlandii do tego second handu. To po prostu stwierdziłam, że koniecznie muszę iść, ale że się trochę zraziłam, bo ostatnio przed wylotem cały czas chodziłam i nic nie było, nigdzie nic nie było. Jakiś czas temu, jak właśnie wracałam od Ewy, to zobaczyłam, że to jest Wolska czy Kasprzaka? Kasprzaka. Że na Kasprzaka jest nowy second hand i teraz tak przyjeżdżałam i stwierdziłam, dobra, to jest ten czas. Mam jakieś pół godziny jeszcze czasu, bo muszę oddać Jurijowi samochód. Także, moi drodzy, idę. Biorę telefon, zostawię sobie aparat, żeby było mi wygodnie i no i lecimy. A generalnie jestem, słuchajcie, tak śmiesznie ubrana, bo mam na sobie w ogóle prototyp spodni, które cały czas nosimy na zmianę, bo no udoskonalamy je, coś tam nam jeszcze nie pasuje tak na 100% i na zmianę codziennie w tych spodniach chodzimy od jakiegoś czasu. I teraz pojechałam do Ewy, no i założyłam te spodnie, a miałam na sobie leginsy i agi, <laughs> takie duże z futerkiem i założyłam takie szerokie, eleganckie spodnie do tych agów i mam bluzę z kapturem, wyglądam jak, no nawet nie wiem jak, ale bardzo źle, ale trudno. Mam nadzieję, że nikt mnie nie oceni w lumpeksie za moją stylówę. Sporo, słuchajcie, tutaj jest markowych w ogóle rzeczy, ale wiecie co, albo jak coś mi się podoba, to nie ma dla mnie rozmiaru, albo coś jest mega zniszczone. Na razie tak średnio. Fajne zamszowe i skórzane kurtki, ale też no, bez rozmiaru dla mnie. O, to jest ciekawe. Ciekawy spodzień, bardzo. Dobra, słuchajcie, wzięłam trochę rzeczy i mierzę. Dobra, wzięłam takie spodnie, ale one są na mnie, no są za duże, <laughs> dosyć sporo. Nie wiem, czy to rozmiar nie ma metki. Tak wam powiem, że niby fajne, ale chyba nie. No te mi się mega podobały, ale to jest chyba w ogóle jakiś rozmiar. No chociażbym bardzo chciała, to jest jakaś XXS-ka, nie da rady. A ładne, szkoda. Te spodnie mogą wam się wydawać dziwne, ale ostatnio o takich spodniach w ogóle myślałam, bo mam na nie fajny pomysł, jak je założyć. Mam pomysł, żeby założyć je z dużymi białymi butami i takim mega oversize'owym t-shirtem, tak żeby to, wiecie, tylko delikatnie wystawało spod tego t-shirtu i to są spodnie Guessa i są z metką. Więc chyba je wezmę. No tak, do tego to wiadomo, mi się to nie podoba, ale widzę je z takim oversize'owym, dużym białym t-shirtem. Bardzo fajnie. I są bardzo fajne jakościowo.
Dobra, to jest tak z 3 rozmiary za wielkie. <laughs> Ale bardzo fajny materiał, więc stwierdziłam, że przymierzę. Wzięłam sobie pasek w talię. Myślałam, że może jak zepnę to w talię, to będzie dobre, ale niestety nie. Poniosłam, jestem wychodzoną bez kurtki z chaty. Kupiłam te spodnie oczywiście, polarki takie jeansowe, bo tak jak wam powiedziałam, mam na nie pomysł. <laughs> Jak do auta, bo jest tak zimno. Uważam, że second hand całkiem fajny. No tu w wielu sytuacjach brakowało rozmiarów, ale dużo było takich vintage fajnych płaszczy skórzanych. Ja takich rzeczy po prostu nie kupuję, bo ja wiem, że ja potem w tym nie będę chodziła. Kupię i będzie w szafie. O Boże, jak mi zmarzło, masz mi się na usta. Także totalnie takich rzeczy już w second handach nie kupuję. Ja się z biegiem lat nauczyłam kupować w second handach. Kupuję po prostu rzeczy, które bym kupiła w sklepie. Niezależnie od ceny, jakby ta cena nie jest już dla mnie wyznacznikiem, bo tak to wiecie jak to jest. Kupujesz wszystko, bo jest tanio. Ciekawa jestem, czy wy też widzicie stylówkę z tymi spodniami, czy pomyśleliście, że to nienormalne, że takie kupiłam, ale mam na nie naprawdę fajny pomysł. To nie będą spodnie do wszystkiego, ale mam pomysł na fajną stylizację do nich. Tylko muszę poczekać, aż będzie ciepło. Nie działają w ogóle drzwi od garażu. Dzwoniłam do pana i mówię, proszę pana, proszę mi otworzyć drzwi. Pan otwiera, ale w ogóle mnie nie słucha, gada z kimś. Ja mówię, proszę pana, nie działa. Do widzenia. Mówię, dzięki, dzwonię drugi raz. On mi otwiera, mówię, proszę pana, mąż po mnie idzie, ja panu chcę tylko zasygnalizować, że się drzwi rozwaliły. A, dobra, idę na patrol, dzięki. Czas na obiadek. Mam kotlety z batatów, z jakimś takim sosem, nie wiem jakim, i czarny ryż z groszkiem, także mega dobre. Dzień dobry moi drodzy, kolejny dzień, zaraz zaczynam angielski. I stwierdziłam, że się z wami przywitam. Dzisiaj chcę was trochę zabrać na taki, nawet nie wiem jak to nazwać, backstage mojej pracy, mojej Ewy pracy w Moodie. Stwierdziłam, że może to będzie dla Was ciekawe. Już dzisiaj rano byłyśmy w jednej z naszych pracowni konstruktorskich. Dopracowałyśmy konstrukcję na takie bardziej eleganckie rzeczy, które będą teraz w tej kolekcji, czyli na kombinezony, sukienki, na takie bardziej eleganckie, szerokie spodnie. Teraz przed chwilą właśnie jeszcze zdążyłam na ostatni moment przed angielskim, bo zaczynam go za 5 minut, wysłać do hafciarni projekty nadruków na nasze bluzy. I jedziemy właśnie teraz na pierwsze próby wykonywania haftów, żeby zobaczyć, czy wszystkie czcionki, czy wszystkie linie ładnie nam wejdą w tej dzianinie. I zabiorę Was ze sobą do hafciarni. Wczoraj w ogóle wrzuciłam Wam trochę backstage'u na nasz Instagram i wrzuciłam Wam moją ukochaną panią Anielę, która pracuje w jednej ze szwalni, która, słuchajcie, pracuje w zawodzie 30 lat. Czujecie to? To jest w ogóle coś niesamowitego pracować z ludźmi, którzy są takimi profesjonalistami, że mają takie doświadczenie, że naprawdę jak widzimy produkty, które wychodzą spod rąk pani Anieli, to mamy z Ewą takie, Boże, tego się nie dało zrobić lepiej, to jest po prostu idealne. Także dzisiaj Was trochę zabiorę, pokażę Wam taki mały backstage. No, a teraz przygotowuję się do angielskiego. Bardzo dawno nie miałam lekcji, muszę Wam powiedzieć, a po tej Tajlandii to mam wrażenie, że się cofnęłam po prostu z tym moim angielskim, bo mówiłam tam tak prostym językiem.
Zobaczcie, co tu się dzieje. My otworzyłyśmy sobie dach. Jest bezchmurne niebo. Jest wiosna.
Słońce.
No pięknie. Dzień dobry.
Dobra, dzień dobry, prosto dobre poszukać. Dzień dobry.
Jak tam zdrowie?
Dobrze, wszystko w porządku.
Wszystko dobrze?
No pewnie.
O, już tu wszystko podrukowane widzę.
No pewnie.
Teraz wybieramy kolory nici do haftu, takie, żeby były najbardziej zbliżone do naszego projektu.
Z innej próbki mam to.
O, to jest ładne.
Bardzo ładny.
To jest bardzo ładne, tylko to czy to nie będzie za ciemne na to? On ginie, na 100% on zginie. To musi być jaśniejszy.
Nie.
Ale tak czy siak to nie jest ten kolor, bo zobacz, Ewuś, jak weźmiesz to, połóż to na to. Tu musimy też mieć Moodie napis. To nie jest to. Ten kolor 510, tak Ewuś? 510, tak.
On jest idealny.
To
Tu mi się chyba bardziej ten.
Ale mówimy, nie, ale my mówimy w tonacji, nie?
obydwa z nich. Wiem, że w tonacji ma być. No.
To nie lepiej ten, taki cieplejszy w tej tonacji?
660 i 800.
870. A który to jest który?
To jest 600, 870, czyli ten.
Okej, o dobrze, że to przyniosłyśmy.
To jest 660, a to jest czego nie ma, bo to jest inna nić. Ale złapałam, że
Ja nie wiem, czy taki cieplejszy nie będzie fajny.
No i tak zróbmy.
Taki bardziej letni.
No też mi się tak wydaje.
Taki jest, będzie, wiesz, taki jest...
on jest cieplejszy po prostu.
Bo w ogóle ten bardzo się zlewa, on wygląda identycznie jak to.
A weź się tak zrób tak, Ewa.
Wydaje mi się, że ten...
Ale ten też zobacz. No dobra, no to ten.
No zobaczcie jeszcze ten.
Gdzie?
Kieszenie super.
Fajna
Super, ale
Jeszcze nie
kombinacja.
co? Zobacz.
widziałam tych takich kieszeni.
No nie?
Że tu się przekłada, że tu nie wisi taki
Nam się mega podoba.
Tak, kangur.
worek, to wszystko się trzyma.
Pięknie to wygląda.
I ładna.
I pani Moniko te przeszycia jak super wyszły, nie?
No.
Naprawdę świetnie to wyszło.
Bardzo ładna bluza. No i fajnie dobrany ściągacz, odpowiednia długość, nie za krótka, nie za
No to się cieszymy.
No.
długa.
To będzie pięknie wyglądało.
Będę wam powiększać i będę pisała, że zachwiałam proporcje, tak?
Tak.
Tak pani myśli, że będą ściągać od nas?
Myślę, że tak. To tylko się cieszyć. Nie, naprawdę fajne. No przecież dużo jest firm, które
Ale ta też fajnie wygląda. Ta jest taka, że ona tutaj idealnie.
sięga tak, idealnie się kończy.
Tak.
I do tych spodenek po prostu jest taka proporcja ładna zachowana. Sylwetki, że tak się wygląda naprawdę zgrabnie. Wróciłam do domu, zjadłam obiad i lecę, słuchajcie, do mojej babci, ponieważ ma dzisiaj urodziny. Jeszcze muszę po drodze kupić kwiatki. Tutaj mam prezent, ale jeszcze zanim babcia, to muszę podrzucić Zoli jej rakietę do tenisa, bo zostawiła u mnie. Pomyślałam sobie teraz, że w sumie wychodzi mi taki vlog z kilku dni, ale tak jak wam powiedziałam, no ten powrót do Warszawy był taki, wiecie, intensywny dla mnie, szczególnie, że za sekundę będzie nowa kolekcja i zazwyczaj właśnie najwięcej pracy jest na samym początku przy tworzeniu kolekcji, kiedy musimy zdecydować, jaka dzianina, odszywać prototypy i tak dalej, wprowadzać te poprawki. Potem ten proces całej produkcji to już jest bardziej kontrolowanie tego, czy wszystko jest w porządku, ewentualne cały czas nanoszenie poprawek i tak dalej, udoskonalanie tego projektu. Najwięcej pracy pojawia się na końcu, bo na końcu trzeba podjąć najwięcej decyzji, takich właśnie, jakiego koloru będzie dokładnie haft, bo oczywiście mamy to już od dawna wybrane, ale mamy naprawdę sporo na przykład nici do wyboru i no trzeba po prostu zrobić projekt próbny, trzeba popatrzeć, jak to będzie wyglądać, potem ewentualnie wprowadzać kolejne poprawki i tak dalej, i tak dalej. I to jest taki zawsze najbardziej gorący okres. Natomiast już z każdą kolekcją widzę po nas, że jesteśmy coraz bardziej doświadczone w tym, co robimy i idzie nam to o wiele sprawniej. Nie popełniamy już tych błędów. Wiemy, na kontrolę którego etapu produkcyjnego mamy zwrócić największą uwagę, tak żeby nie pojawiły się żadne fuck-upy. I naprawdę teraz ta kolekcja, Boże, odpukać, bo nie wiem, czy tak mogę zapraszać, ale idzie nam bardzo sprawnie. I w ogóle ten moment taki już ta ostatnia prosta, gdzie właśnie dopinamy szczegóły, jest dla mnie najbardziej... Jest najwięcej pracy, ale jednocześnie najbardziej lubię ten moment, wiecie, to jest po prostu takie, że już się nie mogę doczekać, aż, wiecie, oglądam te rzeczy, już takie finalnie, z metkami. I mimo tego, że chodzę zawsze w tych rzeczach, w tych prototypach, to jak już dostaję taki gotowy, pełnowartościowy produkt, z tą metką, ze wszystkim, to przepraszam pana, ja jadę. To jest jednak naprawdę zupełnie, zupełnie co innego i po prostu taką niesamowitą radość, satysfakcję to daje. Pędzulku, pożegnaj się ładnie z widzami. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego filmu. Taki luźny vlog z kilku dni. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Benji i ja życzymy Wam, żebyście byli cały czas tak wyluzowani jak on. No po prostu, żebyście mieli takie spokojne i fajne życie. <laughs> Oho, buziaki kochani. Całujemy Was. Pa!